Dzisiaj, 18 listopada, nastąpiła zmiana na stanowisku marszałka Sejmu. Funkcję tę objął wieloletni działacz Lewicy Włodzimierz Czarzasty. Zmiana ta została spowodowana warunkami umowy koalicji 15 października. Co o tej zmianie sądzą posłowie? Czy to zmiana na lepsze, czy na gorsze? Dzisiaj jesteśmy w parlamencie i zapytaliśmy się posłów o ich opinię na ten temat. Co pan myśli o nowo wybranym marszałku Sejmu Włodzimierzu Czarzastym? Czego możemy się po nim spodziewać?
Nic nie myślę.
Trudno mi powiedzieć.
No niczego dobrego, niczego dobrego.
Trudno mi powiedzieć. Na pewno jest to marszałek znacznie bardziej przesunięty w lewą stronę od marszałka Hołowni. Zobaczymy, czy to się przełoży na funkcjonowanie Sejmu, kancelarię Sejmu. Liczę na profesjonalizm, szacunek dla regulaminu Sejmu i respektowanie praw opozycji, którą tu reprezentuję. A jak będzie, to zobaczymy.
Czy według pana marszałek Hołownia ma jeszcze jakąś szansę na politykę, jeżeli nie zostanie komisarzem w Organizacji Narodów Zjednoczonych?
Marszałek Hołownia za chwilę prawdopodobnie zostanie wybrany wicemarszałkiem Sejmu i będzie funkcjonował tutaj w polityce parlamentarnej. W tę karierę międzynarodową nie za bardzo wierzę, powiem szczerze. Natomiast jest ciągle popularnym politykiem. Co zrobi ze swoją popularnością, to już jest pytanie do niego.
Wszystko wskazuje na to, że będzie realizował koncepcję komunistyczną, bo to jest jego formacja, to jest jego działanie, to jest jego nie tylko przeszłość, ale i obecna intencja. Powiedział to bardzo jasno. Będzie wspierał Donalda Tuska, czyli będzie wspierał nasze podporządkowanie Niemcom i Rosji.
No na pewno oczekuję tego, że pan marszałek Czarzasty, zresztą już dał się poznać w taki sposób, że będzie prowadził ten Sejm tak, aby był to Sejm otwarty, żeby był otwarty dla mediów, dla dziennikarzy, także młodych dziennikarzy, dla organizacji pozarządowych i dla społeczeństwa obywatelskiego. I to jest najważniejsze, żeby ten Sejm był postrzegany jako własność wszystkich obywateli, a nie tylko partii politycznych.
Myślę, że pan marszałek Czarzasty będzie na pewno takim marszałkiem Sejmu, który będzie zdobywał krok po kroku sympatię nie tylko posłów, bo już się dał poznać jako ten, który wprowadza dyscyplinę, ale ma też wiele zrozumienia dla pewnych wybryków poselskich czy nadużywania mównicy, ale myślę, że jest znany ze swojego dużego poczucia humoru, więc myślę, że to mu będzie zjednywało ludzi.
No niczego dobrego, niczego dobrego. To jest osoba, już poza tym, że to jest czerwony marszałek Czarzasty, że komunista jako druga osoba w państwie to jest potwarz dla wszystkich opozycjonistów. Pani jest osobą troszeczkę młodszą ode mnie, pani tych czasów nie pamięta, ale pani rodzina, ojciec, babcia, wszyscy są w jakiś na pewno sposób poszkodowani przez tamten system komunistyczny i dzisiaj pan marszałek Czarzasty reprezentuje nas wszystkich, to jest potwarz. A niczego dobrego nie możemy się oprócz tego spodziewać, bo jest znany wśród posłów, również wśród mnie, że po prostu jest bardzo nie fair zawsze nastawiony do posłów opozycji. Naprawdę bardzo nie fair i marszałek Hołownia jest świętością przy panu Czarzastym. Nikt, żaden poseł nigdy nie chciał, żeby marszałek Czarzasty prowadził obrady wtedy, kiedy poseł miał przedstawiać stanowisko klubu. Po prostu pan marszałek Czarzasty źle prowadzi obrady Sejmu. Ja już tego dnia, kiedy marszałek Hołownia żegnał się z fotelem, mówiłem w pewnej przenośni, że będziemy jeszcze płakali za Szymonem Hołownią, chociaż to również nie był marszałek moich snów, ale przy czerwonym Czarzastym wolę, żeby Szymon Hołownia wrócił.
Tak jak mówi o sobie, że będzie starał się kontynuować dobrą, demokratyczną linię, jaką w zarządzaniu Sejmem, w przywracaniu Sejmu obywatelom i wszystkim środowiskom, które chcą aktywnie w Sejmie działać, no, utrzymanie tej otwartości Sejmu. Mnie zmartwiła jedna decyzja odchodzącego marszałka, pana marszałka Hołowni, i właśnie wystąpiłam na prośbę środowisk młodzieżowych z prośbą o przywrócenie dostępności Sejmu osobom nieletnim, które jeszcze do października miały szansę odwiedzać Sejm, uczestniczyć w pracach zespołów parlamentarnych, podkomisji, komisji jako strona obywatelska czy społeczna, bez opiekunów. Teraz niestety w październiku swoją decyzją marszałek to ograniczył i ja jako posłanka będę zabiegała o to, aby to prawo zostało wam, młodym osobom, które chcą aktywnie działać, konsultować akty legislacyjne, ustawy i inne dokumenty w Sejmie, abyście taką możliwość przywróconą mieli.
Czy myśli pani, że właśnie marszałek Czarzasty będzie w stanie zmienić ten zapis w regulaminie Sejmu?
Mam taką nadzieję i już wystąpiłam do dyrektora Kancelarii Sejmu z prośbą o przekazanie nowemu marszałkowi tej prośby młodzieży. Tą prośbę skierowała do mnie młodzież z różnych środowisk młodzieżowych rad, młodzieżowych sejmików. Nie wiem, czy wiecie, ale prowadzę w Sejmie współzespół parlamentarny do spraw dialogu obywatelskiego, a dialog obywatelski to jest właśnie umożliwienie także zabierania aktywnego udziału w procesie stanowienia prawa młodym osobom.
Skoro marszałek Hołownia już nie jest marszałkiem, czy uważa pan, że jakaś jego kariera polityczna jeszcze może wzrosnąć, jeżeli zostanie przyjęty na przykład do Organizacji Narodów Zjednoczonych?
Znaczy ja bym <coughs> był bardzo dumny, gdyby marszałek Hołownia był przyjęty na komisarza UNHCR. Jest to wysokie stanowisko i to by nobilitowało nasz kraj, Polskę, dość znacznie na arenie międzynarodowej, a Szymon świetnie się porusza wśród polityków międzynarodowych, co widzimy, jak te kontakty polskiego marszałka z tymi wszystkimi marszałkami basenu Morza Bałtyckiego, chciałem powiedzieć Śródziemnego, fajnie by było mieszkać nad Morzem Śródziemnym, ale Morza Bałtyckiego, pokazuje, że to jest człowiek, który potrafi nawiązywać relacje międzynarodowe, więc liczę na jego daleką, szeroką karierę.
A kto według pana był najlepszym marszałkiem Sejmu do tej pory?
Wtedy, kiedy wychodził na ten fotel Krzysztof Bosak, nie spotykam się z żadnymi argumentami rzeczowymi od żadnego z posłów, nawet posłów koalicji rządzącej, którzy są przeciwnikami politycznymi w stosunku do marszałka Bosaka. Oni nigdy nie mówili, że marszałek Bosak w jakiś sposób tendencyjnie prowadzi obrady, czy jest niemiły, czy nadużywa swojej funkcji. Nigdy takich słów nie słyszałem z ich ust. Więc oczywiście w pewien sposób subiektywnie, bo jestem kolegą z partii Krzysztofa Bosaka, uważam, że słysząc również dobre zdania ze strony koalicji rządzącej, to Krzysztof Bosak był i jest najlepszym marszałkiem Sejmu.
Jak pan zapatruje się na przyszłość teraz Szymona Hołowni, jeżeli nie dostanie żadnego stanowiska w Organizacji Narodów Zjednoczonych? Czy jeszcze według pana będzie miał miejsce, żeby być w polityce?
No, pewnie będzie się starał o powrót programu Idol w Polsacie.
Mhm.
Obawiam się, że jeżeli zapowiedzi się spełnią, to do gorszego traktowania opozycji, dużo gorszego traktowania mniejszości i łamania tej starej, mądrej zasady, że taka jest jakość demokracji, jaki jest poziom traktowania mniejszości parlamentarnej.
Znaczy nie spodziewam się dobrych rzeczy. Pani jest młodą osobą, bo nawet ja, jako osoba starsza, urodziłem się jednak już 2 miesiące po tych częściowo wolnych wyborach i nie spodziewałem się, że takiego zatwardziałego komunistę, który do końca stał przy sztandarze PZPR-u, który sławił Jaruzelskiego, mówił o pułkowniku Kuklińskim, że jest zdrajcą, czyli po prostu twarz tego systemu, że ten człowiek po 36 latach, taki człowiek będzie marszałkiem Sejmu, dla mnie to jest szok. Nie spodziewam się, żeby jako marszałek Sejmu respektował prawa opozycji, bo jednak ten gen komunistyczny, polityczny w nim jest bardzo mocny.
Czy według pana to dobra decyzja, że Szymon Hołownia pozostał na stanowisku marszałka?
To są wewnętrzne porachunki w koalicji 13 grudnia. Uważam, że żadna z tych osób nie powinna zajmować kierownictwa PiSu.
A według pana czego możemy się spodziewać po nowo wybranym marszałku Sejmu?
Jak śpiewał klasyk, czas pokaże.
Pewnie, jasne, zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże. No.
I to tyle, jeśli chodzi o wypowiedzi posłów na ten temat. Jeśli materiał Ci się spodobał, koniecznie zasubskrybuj.